piętnastego września w małej sali obrad w Urzędzie Miasta odbyła się kolejna prezentacja projektu Europejskiego Tramwaju Kultury dwa tysiące szesnaście. Pokaz obejrzeli członkowie sztabu Piotrkowska. Projekt E T K docelowo zakłada połączenie linią tramwajową Manufaktury, Piotrkowskiej i Księżego Młyna. Obszary te są ze sobą zupełnie nieskomunikowane, a obsługa komunikacyjna tych rejonów jest bardzo uboga. Obecnie trwają starania o uwzględnienie budowy torowiska w planach remontowych Piotrkowskiej na przyszły rok. Podczas spotkania prezentujący projekt społecznicy Jakub Polewski i Jakub Tarka odpowiadali na pytania związane z E T K. Największe wątpliwości budziło połączenie deptaka z normalnie funkcjonującą linią tramwajową. Tego typu rozwiązania stosowane są od lat w wielu miastach, jak Mannheim, Fryburg czy Augsburg. Tramwaje przemieszczałyby się z prędkością maksymalną dwudziestu kilometrów na godzinę. Prędkość średnia byłaby jeszcze niższa, gdyż priorytet miałby ruch pieszy. Linia obsługiwana byłaby zarówno przez nowoczesne niskopodłogowe wagony zaprojektowane na specjalne potrzeby E T K, jak i przez wyremontowane pojazdy historyczne. Częstotliwość kursowania tramwajów powinna wynosić około pięciu minut. Linia nie tylko połączyłaby ważne obszary turystyczne i historyczne Łodzi, ale również dodałaby szyku i europejskości samej Piotrkowskiej. Wszak nie ma większego symbolu miejskości niż tramwaj. W projekcie E T K ważna jest funkcja transportowa. Obecnie reprezentacyjny odcinek Piotrkowskiej jest zupełnie pozbawiony komunikacji zbiorowej, co zdecydowanie ogranicza jej rozwój. Wbrew obiegowej opinii, łódzki tramwaj regionalny nie zapewnia obsługi komunikacyjnej Pietryny. Powodów jest wiele. Po pierwsze, zasięg przystanku wynosi około trzystu metrów, czyli prawie tyle, ile wynosi odległość od Piotrkowskiej do Kościuszki w linii prostej. Ponadto czas dojścia do tramwaju, oczekiwania na pojazd, przejazdu, razem z oczekiwaniem na zielone światło czy zwolnienie przystanku oraz ponowne dojście do Piotrkowskiej jest często dłuższy niż pokonanie tego odcinka pieszo. Tymczasem to, jak ważny dla rozwoju jest sprawny transport, jest łatwo zauważalne w przypadku manufaktury. Ponad połowa klientów centrum handlowego dojeżdża tu komunikacją miejską, a nie samochodem. Dlatego też zarząd manufaktury domagał się uruchomienia dodatkowego przystanku na ulicy Zachodniej. E T K pełnił będzie również funkcje kulturalne, łącząc ze sobą liczne muzea, kina i galerie. Same tramwaje mogą stać się mobilnymi galeriami i punktami informacyjnymi.
Ważne jest, aby na Piotrkowskiej położyć torowisko podwójne. Umożliwi to samodzielne regulowanie się ruchu w przypadku opóźnień i sprawi, że będzie można dowolnie dostosowywać rozkład jazdy do potrzeb. W przypadku linii jednotorowej częstotliwość kursowania jest zależna od liczby mijanek, a każda awaria czy opóźnienie zakłócają ruch w obu kierunkach. Do tego dochodzą uszkodzenia nawierzchni powodowane drganiami przy rozjazdach. Projekt E T K dwa tysiące szesnaście to szansa na duży przeskok w myśleniu o transporcie i rewitalizacji w naszym mieście. Pokazuje, że to właśnie komunikacja miejska, a nie samochody jest w stanie stymulować rozwój, szybko i wygodnie przewożąc dużą liczbę osób, bez powodowania korków, stanowiąc przy tym wyznacznik miejskości. Idea, choć słuszna, trafiła pod ostrzał miłośników samochodów. Smucą też ataki o podłożu politycznym w wykonaniu senatora Macieja Grubskiego i radnego Witolda Skrzydlewskiego. Ten drugi podczas dyskusji telewizyjnej na pytanie o definicję deptaka unikał udzielenia odpowiedzi, twierdząc, że jest starszy, więc wie lepiej, czego potrzebuje Piotrkowska. Na szczęście argumenty społeczników przekonały większość członków sztabu. Wszystko jest teraz w rękach władz miasta. szesnastego września w ramach Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu odbyły się drzwi otwarte Muzeum Komunikacji Miejskiej. W godzinach dziesiąta osiemnasta można było bezpłatnie zwiedzić placówkę. Od strony ulicy Tramwajowej ustawiono Lilpopa dwa i Ikarusa dwieście osiemdziesiąt numer B V dziewięćdziesiąt dziewięć z buslodz Volan. Przed godziną czternastą Lilpop udał się na radiostację na spotkanie z wagonem Sanok obsługującym linię H jeden. szesnastego września uruchomiona została linia H jeden kursująca do dwudziestego drugiego września pomiędzy radiostacją a Zdrowiem. Obsługę linii stanowił Sanok numer siedemnaście należący do Tomasza Adamkiewicza. Była to zarazem premiera liniowa wagonu po remoncie. Tramwaj wzbudzał wielkie poruszenie wśród łodzian. Przejażdżka zabytkiem to czysta przyjemność. Tramwaj kursował w godzinach czternasta osiemnasta. Obowiązywała taryfa lokalnego transportu zbiorowego.
osiemnastego września w ramach Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu w hali Muzeum Komunikacji Miejskiej odbyła się czwarta giełda biletów i pamiątek komunikacji miejskiej. Do Łodzi tradycyjnie zjechali miłośnicy z całej Polski, aby wymieniać się przedmiotami związanymi z transportem publicznym. Ogłoszono także wyniki konkursu na najciekawszą pamiątkę komunikacji miejskiej. Trzecie miejsce zajęła pani Dobromira Kobylińska za książeczkę obrachunkową. Drugie miejsce przyznano panu Januszowi Mikołajczykowi za zestaw dwóch biletów i matrykuły. Zwyciężył pan Łukasz Bury za znak płatniczy z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Dodatkową atrakcją giełdy był pulpit wagonu osiemset pięć N. osiemnastego września odbyła się impreza Śladem linii E. Linia E została uruchomiona pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, początkowo łącząc ulicę Kadłubka z Wojska Polskiego przy Marynarskiej. Na początku lat siedemdziesiątych przeniesiono krańcówkę z Kadłubka na nowo uruchomioną pętlę Felińskiego. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku przeniesiono krańcówkę linii z Wojska Polskiego na Dworzec Północny P K S. W ostatnim okresie funkcjonowania linię wydłużono z Felińskiego do Józefowa. Połączenie zlikwidowano pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Podczas trwającej dwie i pół godziny wycieczki miłośnicy dzięki buslodz volan mogli zapoznać się z trasą linii E i poczuć jej klimat. Po imprezie Ikarus dwieście osiemdziesiąt numer B V dziewięćdziesiąt dziewięć udał się na radiostację na spotkanie z historycznym Sanokiem obsługującym linię H jeden. dziewiętnastego września w ramach Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu odbyły się drzwi otwarte zajezdni Telefoniczna. Przed godziną dziesiątą na ulicy Tramwajowej zebrała się setka osób, która wcześniej zapisała się na przejazd. Kilka minut po godzinie dziesiątej skład zabytkowych wagonów pięć N wyruszył w kierunku Telefonicznej. Pierwszym odwiedzonym przez wycieczkę obiektem była myjnia. Później tramwaj przejechał przez halę przeglądową.
Następnie wjechał na halę napraw. Zwiedzającym umożliwiono obejrzenie składu również od spodu. Poza halą dużym zainteresowaniem cieszyły się wagony pięć N remontowane przez członków Klubu Miłośników Starych Tramwajów. Później przyszedł czas na poczęstunek. Jedzenie kiełbasy i bigosu umiliła orkiestra dęta łódzkiego M P K. Impreza zakończyła się kwadrans przed godziną dwunastą. dziewiętnastego września odbyła się impreza Śladem linii B. Od godziny jedenastej do piętnastej trzydzieści można było razem z buslodz volan poznać historię jednej z najstarszych i najdłużej istniejących linii pospiesznych w Łodzi. Linię B uruchomiono dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku na trasie Plac Wolności – Żabieniec. Linia była stopniowo wydłużana i już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku dojeżdżała do krańcówki na ulicy Rojnej przy Wici. Dziesięć lat później, w lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, krańcówkę z Placu Wolności przeniesiono na Plac Dąbrowskiego, by po kolejnych dziewięciu miesiącach przenieść ją dalej na Czajkowskiego. Pod koniec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku linię wydłużono z ulicy Wici do skrzyżowania Rojnej ze Szczecińską. Ostatnia zmiana miała miejsce na Boże Narodzenie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, gdy linię wydłużono z Czajkowskiego na osiedle Olechów. Połączenie zlikwidowano pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku i w jego miejsce uruchomiono linię dziewięćdziesiąt sześć. Podczas imprezy miłośnicy poznawali ostatni przebieg trasy. Trasa biegła między innymi przez Przybyszewskiego, Plac Dąbrowskiego czy Lutomierską.
dziewiętnastego września w Centrum Handlowym Port Łódź odbyła się zorganizowana przez Inicjatywę na Rzecz Przyjaznego Transportu wystawa Lepsze Miasto dotycząca zrównoważonego transportu. Na dwunastu planszach pokrótce omówiono różne rodzaje transportu, jak rowerowy czy pieszy. Dużo uwagi poświęcono tramwajowi jako narzędziu rewitalizacji. Przypomniano też o projekcie E T K dwa tysiące szesnaście. Opisano także, jak projektować węzły przesiadkowe, komunikację miejską, czy dlaczego należy uspokajać ruch w centrum, dając priorytet transportowi publicznemu. Jedna z plansz przedstawiała projekt dworca tramwajowego centrum. Wystawę stosunkowo trudno było zauważyć, gdyż, jak na ironię, zasłaniały ją samochody. dwudziestego września w ramach Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu odbyły się drzwi otwarte w zajezdni Pabianickiego M Z K. Spółka oferowała mnóstwo atrakcji. Można było zobaczyć Solarisa Urbino dwanaście i Mana N L dwieście dwa oraz kasowane Jelcze sto dwadzieścia M. Zwiedzającym udostępniono także myjnię, kanał O C i halę napraw. Nie lada gratką była możliwość obfotografowania technicznego Ikarusa dwieście sześćdziesiąt, który w maju wrócił z remontu. Pracownicy zajezdni witali zwiedzających z uśmiechem i służyli swoją wiedzą najlepiej jak mogli, za co należą im się gorące podziękowania. dwudziestego pierwszego września Muzeum Komunikacji Miejskiej rozpoczęło sprzedaż kolejnych pamiątek komunikacyjnych. W asortymencie znalazły się tablice filmowe z przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych po dwadzieścia złotych za sztukę, plakietki na numer służbowy po pięć złotych i brygadówki tramwajowe w cenie dwóch złotych.